Siemanero, z tej strony Karol i
Ali!
dzisiaj pokażemy wam, jak się gra w Ma- Magnet Simulator.
Przepraszamy,
To jest mój pierwszy...
przepraszam, przepraszamy, że tak długo nie filmowaliśmy, nie mieliśmy tak dużo czasu.
Co? Ale dzisiaj zrobimy taki, powiedzmy, jakieś ileś tam minut będziemy, będziemy wam e, nagrywali.
No.
Obiecujemy, jakieś może dwadzieścia piętnaście może.
Jestem kolorowym t-shirt i do tego takie, no, niebieskie włosy i huśtawki.
Tutaj, tutaj jest.
Jestem po...
Stój, Oli, stój, Oli, stój, stój.
Jest...
Tutaj, to jest ten. A to ja, ja jestem taki brzydal. <laughs> Już prawie dwa tysiące mam już jedzenia, Oli. E, teraz muszę iść sprzedać. dwa tysiące dziewięćset czterdzieści. To kupię sobie jajko, Oli. Trzymaj kciuki, że będzie po tym coś dobrego. trzy, dwa, jeden. Łuk. Equip. Uch. Oli, mam jajko.
Uuu.
Patrz jakie. Gdzie jesteś, Oli? Tutaj, chodź szybko, Oli, Oli. Tutaj, to jest moje jajko.
Gdzie? Uuu, fajne.
O, teraz muszę pięć tysięcy, dwieście pięćdziesiąt muszę przebiegnąć z nim, żeby mieć te... Ile jedzenia zdobędę, to mój, on będzie mi jadł. Tak jakby. Dawaj, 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 szybciej, szybciej. Jedzonko dzisiaj mieć i sobie mieć tego nowego peta. <laughs> I potem będę sobie, jak będę sobie ulepszał. Co to jest tutaj? trzy per click. trzy x food. Jak to klikam? Co? Nie.
Jesteście smutni, to e, że tak długo nie graliśmy, wtedy może, jak Karol się zgodzi, to wtedy możemy pograć e, Flight Simulator. Jak wyjdzie podobało się, dajcie lajka i komentuj i takie rzeczy, no.
Albo build a boat. Albo build a boat.
A no, to możemy Roblox, albo jak dostaniemy razem, możemy razem grać, to może Minecraft i Fortnite. Może dzisiaj też zrobimy. Trzy rzeczy.
Dzisiaj Fortnite'a zrobimy.
No, dzisiaj na pewno.
I Robloxa będziemy próbowali.
No.
Żebyśmy razem.
I z Flight Simulator był najśmieszniejszy.
Tak, on był fajny.
Dla mnie to był najlepszy, najlepszy.
Też fajny był. Oli, ile masz tych e, już przebiegnięte?
Coinów?
Nie, przebiegnięte w tej grze.
E, skąd ja mam wiedzieć?
Tutaj mówi takie jedzonko, mówi tak. No, w jednym.
A, taki Apple.
Tak.
To dwieście siedemdziesiąt.
A ja mam już cztery tysiące.
Co tak szybko?
Nie wiem, bo pet mi dał dużo. A da się tradować? A nie, nie da się. Indeks jest. Oli, powiedz mi, kiedy mam przedać.
Skąd ja mam wiedzieć?
Nie, może kiedykolwiek powiedz, kiedy mam przedać.
Może teraz zobaczysz ile.
pięć tysięcy. O, piętnaście tysięcy! Z tym petem. Ultra. Uuu, ale mam teraz. Widzicie, widzowie, jakie to... Pie o, sto, dwieście tysięcy! O, masakra. Oli, ty musisz tak, chyba musisz piętnaście peta. Kupuj najwięcej petów chyba. W tej grze trzeba najwięcej petów.
Ja mam osiemset siedemdziesiąt sześć.
A ja już mam pięć tysięcy. Tak szybko? Ja zaraz będę otwierał pety. Bo fajnie. O.
Ej, musisz dać za...
Ostatnim, ostatnim odcinku zrobiłem sam, bo Oli był... E, bo Oli, e, bo Oli nie miał tyle czasu. E,
No byłem... No, by, byłem na, w Austrii. Odwiedziliśmy moją tatę, bo tak długo nie widziałem go. On pojechał do Austrii, bo może tam będziemy mieszkać. To odwiedziliśmy go.
a ja wam pokażę, e, co za pety można dostać. Equip. Ja będę teraz będę więcej jaj kupywał. E, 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 e. Ale sobie się, pff, ale to słabo się tu otwiera, bo nie ma autohacza. Ale sobie, ale chyba fajnie. Nie, da, nie za fajnie się robi to, ale, ale da się. To teraz equip, ile da się equipować? Tylko dwa? A, tylko dwa. Da się. A, szkoda. E, ile? E, jeszcze sto. Ka- Ale łatwo jest teraz. Tak, Oli?
No.
Mój, to jest mi i mój i Oli pierwszy raz grania w tą grę. Bo my nawet nie wiemy, nie wiedzieliśmy, jak to grać.
O matko, ile tych... Ale dlaczego ja nie mam peta?
Bo trzeba otwierać za dwa tysiące. Ale tu się tak słabo się otwiera te pety, bo trzeba tak klikać, klikać, klikać. A kto powiedz, y, jestem ciekawy, kto...
O matko! Dobrze, że to kupiłem, bo ja już mam siedemset siedemdziesiąt. What? Mam prawie tysiąc.
Uuu, ja już mam, ja mam już piętnaście.
To jest tysiąc, a, jedzenia.
E, czekaj, a pokaże mi tego peta, czy jestem głuch? E, a tu jest.
Ja, ja zbieram ciągle.
Equip.
Jest, o chłopie, ale widzicie, ile mi kaszory wleci? Ole.
A właśnie, wie, em, jak trzeba... Jak chcecie wiedzieć, bo ja jestem teraz na telefonie, to jak gramy y, samolot ten, który nie, może, nie mogę lecieć nim, bo to trzeba tylko na komputer albo laptop. I nie mam mojego laptopa, bo ja
Tysiąc! Ale już dużo się zarabia. A co tu się trzeba? Trzeba mieć pięćdziesiąt jeden rebit, pięćdziesiąt tysięcy coinów, okej?
dwa
Oli, muszę mieć pięćdziesiąt tysięcy coinów. Ale łatwo, już bo mam...
było łatwo.
Już mam e, dwadzieścia tysięcy. Tu, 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 tu. Dawaj, dawaj, teraz sprzedam.
Bo no akurat.
Nie, za, nie zapomnijcie zostawić suba. Spróbujemy dziś dobić e, pięć subów.
No.
Bo spokojnie, spokojnie.
No.
A na lajków to spróbujcie ile możecie, to spróbujcie tyle.
Komentujcie cośkolwiek.
Tak, co, chociaż cośkolwiek. Ali zrebirtowałem.
Już tak szybko jedę.
Ja już tu już prawie będę co sekundę już chyba. Już dwa tysiące to już mogę to. Pozna spokojnie. Teraz, uuu, tak sam chyba. Nie wiem. E, tutaj tyle zostało. Nie zapomnijcie zostawić lajka, suba i dzwonek. O, zobaczymy, czy fajnie będzie teraz, bo ja prawie mam już pierwszą krainę, bo mam siedemset pięćdziesiąt gemów. Lemów. Leminków.
Jak dostaniesz dżamy?
Co?
Jak może dostaniesz dżamy?
Co?
Jak dostaniesz dżamy?
Bo trzeba zrehabilitować, bo masz pięćdziesiąt tysięcy... Masz dwa tysiące lajków, masz dwa tysiące k, yy, masz dwa tysiące yy, coinów? Czy nie?
No więcej niż to ja mam tysiące i bądź. No.
To jeśli masz dwa tysiące, to kup sobie jajko tutaj. Chodź. Tu, Oli. Tutaj.
Uuu,
Mm, dawaj. Tu, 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 tu.
Mam Tigera.
A.
Jestem,
Przyszło?
jestem ciekawy, co, e, co będziemy w tym dziś odcinku. E, jestem ciekawy, co za dwa... Ty, ile zostaje, bo chcę sobie też zrebirtować. Teraz chętnie jeszcze raz zrebirtuję. I mam, teraz będę musiał sześćdziesiąt sześć tysięcy. Ech.
Mam rabita.
Nie mam czasu.
Wow, jak mam dużo pieniędzy.
Ale już zaraz będziemy kończyli.
Dlaczego tak szybko?
Już, już parę minut już minęło. Też. Ty, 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 ty. Ale chyba masz te same pety co ja.
Ile masz tysięcy?
Ja mam tysięcy... Mam tysięcy, jakby powiedzieć to tysięcy, już mam pięć tysięcy.
Ja mam dziesięć tysięcy.
Ej, pieniędzy?
No.
Ja mam sto, ja mam sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy.
Nie, trzydzieści jeden. trzydzieści, trzydzieści. To ja mam trzydzieści.
Nie, ja robię rebirta chyba. Oli, masz pięćdziesiąt tysięcy?
Jak ty, jak ty teraz ty rebi, rebirta?
Nie mam czasu.
Oli, już kończymy.
Szkoda. To trzymaj się.
Sieman... Siemanero. Pa.
Pa.